Na siatkarskie emocje zaprasza Vectra.
Siatkarze Resovii Rzeszów z brązowymi medalami Mistrzostw Polski. Jadar Radom bliżej utrzymania w Plus Lidze. Awans Trefla Gdańsk oddala się. W Plus Lidze Kobiet trwa walka o tytuł i medale. Poznaliśmy finalistów Mistrzostw Polski kadetek i kadetów. Magazyn Polska Siatkówka. Witamy sympatyków siatkówki w całym kraju. Darek Osiej, kłaniam się pięknie. W męskiej Plus Lidze pozostała już tylko jedna niewiadoma. Który klub, Jadar Radom czy może Trefl Gdańsk, będzie tym dziesiątym do kompletu na przyszły sezon polskiej Ekstraklasy? Bliżej Plus Ligi, a w zasadzie to utrzymania w niej jest Jadar Radom. Siatkarze Trefla Gdańsk do końca mieli nadzieję, że do Radomia na mecze z Jadarem nie będą musieli jechać. Zarząd Trefla po piątym meczu z Fartem Kielce przegranym przez Trefl dwa do trzech wystosował protest do Wydziału Rozgrywek Polskiego Związku Piłki Siatkowej. Wszystko poszło o tiebreak piątego decydującego o awansie do Plus Ligi meczu, który rozgrywano w Gdańsku. Przy stanie osiem do ośmiu sędziowie stwierdzili błąd ustawienia siatkarzy Trefla. Podjęta decyzja oburzyła gdańszczan. Sędziowie odebrali Treflowi dwa punkty i przyznali jeden Fartowi Kielce. Z wyniku osiem do ośmiu zrobiło się dziewięć do sześciu dla Kielczan. Siatkarze Trefla w tym momencie pękli psychicznie i przegrali piątego skróconego seta do dziewięciu.
Podstawą złożenia tego protestu było to, iż na odwrocie protokołu meczowego pierwszy sędzia napisał, iż błędem było zabranie Treflowi dwóch punktów. Powinien być odjęty jeden punkt zamiast dwóch punktów. Jeden punkt w meczu o awans, gdzie gra się do dwóch punktów przewagi, to jest pięćdziesiąt procent. I dlatego ten zapis pierwszego sędziego pozwolił nam na składanie protestu, gdyż mieliśmy materiał jak gdyby popierający nasz protest.
Wydział Rozgrywek Polskiego Związku Piłki Siatkowej w trybie pilnym rozpatrzył protest Trefla. W ciągu kilku godzin protest odrzucił.
Wydział Rozgrywek stwierdził, iż piąty set spotkania został rozegrany bez rażącego naruszenia przepisów gry w piłkę siatkową, a przebieg spotkania i jego dokumentowanie przez komisję sędziowską nie uprawniają do podjęcia jednej z najbardziej radykalnych form decyzji, to jest powtórzenia meczu.
Gdańszczanie decyzję Wydziału Rozgrywek przyjęli z pokorą i pojechali do Radomia na mecze barażowe z Jadarem. Bynajmniej nie poleżeć na boisku, ale poszukać swojej szansy w tej konfrontacji na awans do Plus Ligi. W międzyczasie w Treflu doszło do zmiany trenera. Jerzego Strumiło zastąpił Piotr Szulc. Ta zmiana siatkarzom Trefla nie pomogła, choć w Radomiu postawili się Jadarowi. Trefl przegrał dwa mecze, jeden do trzech i dwa do trzech i prowadzi w rywalizacji dwa do zera.
Udało nam się tutaj z trenerem Lalkiem w ciągu trzech dni zmienić oblicze trochę tego zespołu, odbudować, bo nie ukrywam, że, że no nie było najlepsze, zwłaszcza po meczach z Kielcami, gdzie, gdzie po porażce w piątym meczu No pewna szansa uciekła. Teraz gramy z Radomiem, jest to zespół no, zdecydowanie lepszy od zespołu z Kielc, a mimo to udało nam się nawiązać walkę, tak wczoraj jak i dzisiaj, dlatego chciałbym przede wszystkim chłopakom podziękować.
Nie mają szczęścia, bo ile to przegrali tych końcówek, to no, sami wiedzą, sami wiedzą, z tym, że no, grają zdecydowanie lepiej, postawili warunki, z tym, że myśmy im pozwolili, bo już były, publika już stała, były dwie piłki meczowe w górze, niestety auty, auty i doprowadziliśmy do tiebreaka, który zawsze jest ryzykowny, a ten tiebreak poprowadzony no w sumie bardzo spokojnie, czyli większym, większym doświadczeniem. Myśmy w sumie wygrali osiemnastoma punktami. Dwa sety to bez historii, bez historii, no potem troszeczkę tak jakby było widać lekkie zmęczenie zespołu, pewność siebie. No ja mobilizowałem, że zespół Trefla może się obudzić, zacząć walczyć i tak było. No cieszy wygrana, w sumie prowadzimy dwa zero, zostało nawet trzy mecze, jeden musimy wygrać. Jest duża szansa, że uratujemy ligę, ligę w Radomiu.
Pytany trener Such, czy Jadar jedzie teraz do Gdańska, by tam zakończyć sezon, odpowiedział.
Ja tego nie mogę powiedzieć, bo jest tu przeciwnik i, i nawet żeby ich nie denerwować, no mamy dwie szanse w Gdańsku, jeżeli coś, to wrócimy tutaj, żeby się pożegnać z publicznością, oby, oby nie z ligą.
W grupie play-off już wszystko wiadomo. Oto ostateczna kolejność ósemki. Skra Bełchatów po raz szósty mistrzem Polski, wicemistrzem Jastrzębski Węgiel. Brązowe medale dla siatkarzy Resovii Rzeszów, którzy w piątym decydującym meczu o trzecie miejsce pokonali Zaksę Kędzierzyn-Koźle trzy do zera. Piąte miejsce i europejskie puchary dla A Z S Częstochowa. Szóste, mimo wszystko poniżej oczekiwań w Bydgoszczy dla Delekty. Ósemkę zamyka Pamapol siatkarz Wieluń. W Plus Lidze Kobiet w rywalizacji play-off nic nie jest jeszcze wiadomo. Remisy jeden do jednego w finale i meczach o trzecie miejsce. Natomiast w barażu o utrzymanie w Plus Lidze dwa do zera prowadzi Stal Mielec, która dwukrotnie pokonała Trefla Sopot, aspirującego do awansu do Ekstraklasy w identycznym stosunku trzy do dwóch. Pozostajemy przy męskiej Plus Lidze. Wielka radość w Bełchatowie i Kielcach z powodu tytułu Mistrza Polski i awansu do Ekstraklasy. Jak witano mistrzów Polski i Beniaminka w obu miastach. Relacje z Bełchatowa i Kielc. Skra Bełchatów rządzi w polskiej Ekstraklasie od sześciu sezonów. Nie rządzi jeszcze w Europie, ale jest w pierwszej trójce europejskich ligowych potentatów. Nie brakuje jednak opinii, że szóste Mistrzostwo Polski siatkarzy Skry to zatrzymanie się polskiej Ekstraklasy w sportowym rozwoju. Nikt Skrze w Plus Lidze nie podskoczył, a kilka klubów próbowało. Nikt z kibiców Skry, jak i w samym bełchatowskim klubie nie rozpamiętuje już niezdobycia Pucharu Polski. Liczy się tylko szósty tytuł mistrza kraju. Gdy pod halę w Bełchatowie podjechał autokar z mistrzami Polski, rozpoczęło się powitanie i fetowanie sukcesu.
Ale jazda! Szósta gwiazda! Ale jazda! Szósta gwiazda!
Było dużo ataków na trenera. E, odpowiadałem dwa tygodnie z pełnym spokojem, że bez względu na wynik, e, póki ja jestem prezesem tego klubu, ten trener będzie prowadził tą drużynę. Dzisiaj zdobyliśmy po raz szósty z rzędu Mistrzostwo Polski w bardzo trudnej lidze, uznawanej za jedną z najlepszych w Europie. E, jest to wspaniały sukces i nikt nam radości z tego sukcesu nie odbierze. I nie, nie chcę być malkontentem, ale e, z mojego punktu widzenia przez dziesięć lat mojej pracy w klubie to był najtrudniejszy sezon, jaki mieliśmy. E, zdobyliśmy brązowy medal klubowych mistrzostw Europy. Powtórzyliśmy wynik sprzed dwóch lat. Wartością dodaną są e, zawody, które ro-, rozegraliśmy w Dosze. Zdobyliśmy wicemistrzostwo świata, które w Polsce przeszło bez echa, a dla mnie to były e, zawody, które są impulsem dla klubu, bo nie zawsze się zdarza, że ani klubowo, ani reprezentacyjnie pokonuje się reprezentację Brazylii i Rosji. Zagraliśmy wspaniały turniej. E, Jacek Nawrocki wykonał wspaniałą pracę. Mamy trzy medale, brązowy, srebrny i złoty. I dzisiaj się z tego cieszymy.
Tak jak do awansu. Tak podczas powitania drużynę siatkarzy Fartu poprowadził trener. Siatkarze Farta mieli królewskie powitanie, bo i sukces odnieśli najwyższej klasy. Wywalczyli przecież awans do Plus Ligi. W decydującym meczu pokonali na wyjeździe Trefl Gdańsk.
Można powiedzieć, że mało pamiętam z tego meczu. No, takie były wielkie emocje, ale to nasza, nasza nie wiem, mocna siła woli, no nie wiem, nie wiem, determinacja chyba zaważyła o tym sukcesie, naprawdę. Po tym naprawdę bardzo wyczerpującym, dramatycznym czwartym secie byliśmy pewni tego, że w piątym uda nam się pokonać Trefl i wejdziemy i awansujemy do tej Plus Ligi.
Choć kibice mówią o kieleckich siatkarzach farciarze, to wcale nie dzięki szczęściu odnieśli historyczny sukces. Byli po prostu mocni, znakomicie przygotowani i zmotywowani przez władze klubu i trenera.
Część.